Drodzy widzowie, co objawił nam, mniej świadomym obserwatorom sceny politycznej, fakt wyboru Rafała Trzaskowskiego na kandydata Koalicji Obywatelskiej w wyborach prezydenckich w 2025 roku? Objawił jedno. Donald Tusk nie brał odpowiedzialności za wybór i scedował ten obowiązek na szeregowych członków partii, bo być może sam nie wierzy do końca w ostateczny sukces Rafała Trzaskowskiego. Prawybory i samo głosowanie w Koalicji Obywatelskiej jest powszechnie komentowane po prawej stronie sceny politycznej jako ustawka, bo raczej trudno zakładać dobre intencje tego eventu. Co się faktycznie dokonało? Wygrał powszechny i zdecydowany faworyt Rafał Trzaskowski, a przegrał Radosław Sikorski. Dlaczego przegrał Radosław Sikorski? Radosław Sikorski dla zdecydowanej większości członków Koalicji Obywatelskiej to osoba raczej niegodna zaufania, bo dopuściła się w przeszłości zdrady swojego obozu politycznego. Wy może tego nie pamiętacie, ale ja akurat pamiętam. Najpierw Radosław Sikorski był politykiem PiS. Był w rządach Jana Olszewskiego i Jarosława Kaczyńskiego, a potem zdradził swoich z powodu wygórowanych własnych ambicji i przeszedł do konkurencji, czyli do Platformy Obywatelskiej, a w obecnej Koalicji Obywatelskiej traktowany jest z rezerwą i używany raczej jako pożyteczne narzędzie w walce z opozycją. No cóż, jeżeli wystartował w tej ustawce na swoje własne życzenie, to się absolutnie przekonał, ile tam naprawdę znaczy i ilu ludzi ma za sobą. Faktycznie poniósł klęskę, uzyskując poparcie na poziomie tylko 25%.
A jaki morał z tego wynika? Zdrajca własnego obozu politycznego nigdy nie zostanie obdarzony pełnym zaufaniem w nowym środowisku i tego zaufania nie odbuduje. A własne ego i ambicja nic tutaj się nie zda. Takim ludziom się z reguły nie ufa. Raz zdradzili, zdradzą i kolejny raz.